Przedrzeć się przez śnieg do parkomatu łatwo nie jest, ale to nic w porównaniu z tym, jak trudno jest w ogóle zaparkować, gdy miejsca parkingowe pokryte są hałdami śniegu. Po ostatnich obfitych opadach miejsca parkingowe w Szczecinie zostały w znaczącym stopniu zasypane. Kierowcy narzekają na to, że nie ma gdzie parkować. Pojawiły się głosy, że na ten czas strefa płatnego parkowania powinna zostać zawieszona. Szczecińskie Biuro Strefy zapowiada jednak, że tak się nie stanie. Wręcz przeciwnie, opłaty będą nadal pobierane, a wszystkie samochody będą sprawdzane.
Ponieważ były pewne niedomówienia i pokazało się wiele informacji na Facebooku, na innych forach, że można parkować bezpłatnie, jak tylko pojazd zasypany jest i tak dalej. Chciałbym dodać, że nasi inspektorzy kontrolują wszystkie pojazdy, bez względu na to, czy jest zasypany, czy nie zasypany. To, że nieodgarniana była przednia szyba, sprawdzany czy był bilet, to nie znaczy, że pojazd nie był skontrolowany.
Na ulicach pracuje taka sama liczba inspektorów jak wtedy, gdy śniegu nie ma. Nawet jeśli więc parkujemy w zaspie, a nie na odśnieżonym miejscu, musimy zapłacić lub spodziewać się mandatu. Zarządcy strefy mówią, że jej zawieszenie spowodowałoby jeszcze większy paraliż w ruchu.
Jeżeli tylko strefa by była zawieszona, jestem przekonany w stu procentach, że nikomu by to nie przeszkadzało, że nieodśnieżone są miejsca parkingowe. Zobaczylibyście sami, jak strefa momentalnie byłaby, ten obszar byłby momentalnie zakorkowany pojazdami.
Inna sprawa to oczywiście pieniądze. Jeden dzień zawieszenia strefy kosztowałby miasto kilkadziesiąt tysięcy złotych. Opłaty są więc nadal pobierane mimo zdecydowanie utrudnionych warunków parkowania.
Jeżeli służby miejskie nie nadążają z odśnieżaniem tych miejsc parkingowych, no to nie powinny za nie pobierać opłaty. Za niewykonaną usługę nie pobiera się opłat, więc jest oczywistą sprawą, że strefa powinna zostać zawieszona.
Stowarzyszenie Koliber idzie krok dalej i wskazuje, kto powinien zająć się odśnieżaniem miasta i miejsc parkingowych – strażnicy miejscy. Według Kolibra tylko tak strażnicy mogliby zaprezentować swoją przydatność w sezonie zimowym.
Póki nie zobaczymy strażników w jakiejś pożytecznej pracy, taką pracą jest na pewno odśnieżanie chodników, póki nie zobaczymy strażników z łopatami, no to nie, nie uwierzymy w zasadność istnienia tej szlachetnej bądź co bądź instytucji, która tylko zajmuje się uprzykrzaniem życia mieszkańcom.
Za odśnieżenie miasta odpowiedzialna jest firma, która wygrała przetarg ogłoszony przez Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego. Decyzję o zawieszeniu strefy może podjąć prezydent lub radni Szczecina podczas sesji, a ta jest w najbliższy poniedziałek i złożenia wniosku o zawieszenie strefy nie wyklucza Platforma Obywatelska.
Nie mam żadnych wątpliwości, że przy takich warunkach atmosferycznych, jakie mamy za oknami, opłaty za strefę płatnego parkowania powinny zostać jak najszybciej zawieszone. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że kupując bilet parkingowy za na przykład dwa złote płacimy za usługę, za użyczenie parkingu, a w tym momencie niestety mamy tylko i wyłącznie do dyspozycji zaspy, więc de facto płacimy za coś, co tylko nam utrudnia to parkowanie, a nie ułatwia.
Inicjatywa ta spodoba się zapewne kierowcom, którzy na warunki parkowania narzekają, bardzo narzekają.
Myślę, zdecydowanie tak, nie ma gdzie zaparkować. Jeszcze tutaj, jeszcze służby miejskie w miarę się starają, natomiast, natomiast w centrum To już jest kompletnie, kompletna katastrofa.
Dbanie o tą strefę to jest tak jak dbanie o swój interes. Miasto ma interes w tym, żeby brać od nas pieniądze? Ma, no to niech z tego interesu się wywiąże.
Oczywiście, że powinna zostać zawieszona, ponieważ możecie Państwo zobaczyć, nie ma gdzie zaparkować samochodu. Tutaj można powiedzieć przez piętnaście minut krążyłem, żeby zaparkować.
Proszę pana, to jest oburzające, że ta strefa ciągle istnieje.
Przedstawiciele strefy płatnego parkowania przewidują, że taki projekt raczej nie doczeka się realizacji, bo do poniedziałku śniegu może już nie być. Póki co w tym sezonie na zawieszenie opłat za parkowanie nie zdecydowało się żadne miasto w Polsce, nawet jeśli mieszkańcy zamiast na odśnieżonych miejscach muszą płacić za parkowanie na hałdach śniegu.